No jest. No taki ja wiem.
Ale taki, powiem ci, no.
No. Jest?
<laughs>
No, jest szczupak. Witam Was w kolejnym filmie. Pierwszy maj. Dla osób niezwiązanych z wędkarstwem, co oznacza pierwszy maj? Pierwszy maj oznacza wolne. Dla niektórych oznacza święto pracy. A co to oznacza dla wędkarzy, to chyba wszyscy wiedzą. A jak ktoś nie wie, to ja powiem. Zaczynamy sezon połowu szczupaka. Z Dawidem właśnie przyjechaliśmy. Zaczynamy łowić. Dzisiaj w planie dwa jeziora. Ile szczupaków to się okaże. Pamiętam rok temu, jak pierwszego maja jechałem na szczupaki, to jechałem z przymusu, nie oszukujmy się. Nie chciało mi się spinningować, przynęty miałem dwudziestoletnie. Ale po roku wszystko się zmieniło, przynęt przybyło, chęć przybyła. Może nie jest to świetna chęć, ale już dużo większa niż rok temu. I jak to Dawid mówi, szczupak to jest król wód. Tak jak lew jest król dżungli. Tak więc lecimy po tego króla wód. On już się tu nam pokazał przed chwilą kilka razy, więc pokażmy, że my mamy dobre przynęty, na które on będzie chciał wziąć. Pamiętajcie o subskrypcji i ja atakuję.
Wiesz, czyste, wiesz, jest. Woda nie jest taka brudna.
Nie, woda nie, ale widzę, że jest taka spadowata. Da się, o, da się rzucać.
No jest, spadła, jaki wpad idzie.
No jest, jest, jest. Je już wychodzą. Za zimna woda, powiadasz? Szczupak to jest król wód. Dzisiaj głównie łowimy na S G oraz tu są dziesiątki oraz takie blaszki różne, ale to najwyżej później. Na razie porzucamy na gumy. Jak się nic nie będzie działo, to założymy co innego. No wchodź. Czy tam idziemy? Czy tam będzie jakiś dojście? Jak sytuacja? Jak mówisz? Czołg wejdzie? O pań!
I co, mówisz, że wejdę? Tak?
Jak się płytko siedzi.
He?
Zajebiście płytko.
Czy, czy idziemy dalej?
Ja bym poszedł na tamtą stronę.
No tam, tam, dobra. Założyłem mniejszą przynętę. Siedzi. Dawid. No jest. No taki ja wiem. Chyba, o może wymiar ma. O, pistolet. No chociaż może pięćdziesiątkę ma, majster. No spoko. Ze, ze pięćdziesiąt będzie. No to, no to śmigamy. Poleci. O, tam dalej go dam. O, jeszcze tu jest. Zanurkował. Dobra. Lilia była. Czyli tam, tam macie zielsko, tam musimy rzucać.
No ale właśnie dobrze, bo tam chodzi ryba, nie?
Dobra, no to rzucamy spokojnie. Jest?
Jest. O
Duży?
kur...
Spadł?
No. A nie, jest, siedzi.
No, no to dawaj, dawaj, dawaj.
O!
No, David, a jest. Ale zadowolony. Jest?
No. Ale taki, powiem ci, no.
No. Jest?
<laughs>
Duży? No, ładny?
Nie wiem, ale kurwa.
Spokojnie. Ciszej, ciszej, spokojnie. Daj go tu, ja go wezmę. Spokojnie. No, pięćdziesiąt może ma. Dawaj. Bliżej, daj go bliżej. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, cztery. Jaki zajarany, jak, zobacz, jak dziecko. <laughs> No, drugi.
Panie, odcinek kurwa jak tela.
Mm, tylko nie, wy, nie wyzywaj.
Nie.
<laughs> Bo mi się nie chce pikać. O, jaki kolega zadowolony, zobacz, zobacz, zobacz. Dawaj go zmierzymy, masz miarę? Czy ci wyciągnąć?
Mam. Weź, wyciągnij. Z plecaka z tej małej kieszonki u góry. Znaczy nie u góry, tak ta najmniejsza, ale nie, nie u góry, nie u góry.
U góry?
Ta niżej jest.
Niżej? Dobra, to ja chyba szybciej u siebie wyciągnę.
Tak?
No.
Jest.
pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa, dobra.
Dobra, czekaj. Jak zadowolony?
Ło, wrażenia jak.
O, o, no dobra.
Brak słów. <laughs>
No to wrzucaj go. Gdzieś tam bliżej go wrzucasz?
Tak, z brzegu.
No to dawaj go z brzegu.
Ja po drodze na...
No. Jest radość. To dawaj, może go zobaczymy, jak będzie płynął. Idzie. Stoi. <laughs> Zobacz, jak się cieszy. I o to chodzi. Teraz to już lepiej nie łowić z Dawidem. Bo już nakręcony jak dzik na żołędzie. A, bo tam idzie. A tutaj może w lewo?
Tak. Trzeba tam iść.
No to pójdziemy. O matko, teraz ja będę musiał z nim łowić. Dajcie spokój.
Ło, nakręcony jak.
Teraz każdy zaczep to się zawał.
Dobrze jest. Dwa szczupaki w ciągu godzinki, plus jeden zerwany.
Oho.
Ja myślę, ja myślę, że trzy, jeden zerwany.
No, powiem ci, godzinkę jesteśmy i dwa złapane.
No, zerwałem taki około siedemdziesiąt centymetrów.
No. No widzisz, nie krzyczałeś, zawsze się drzesz, a teraz...
No bo widzisz, panowie z Łodzi. Nie chciałem.
A teraz mówię, Dawid nie krzyczy, to mówię, nie biegnę pewnie coś tam. No dobra, tu.
Nie, tutaj nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
No to idziemy dalej.
Bo tutaj nie porzucę, to trzeba.
A, dobra. Dawid kieruje, ja tylko chodzę. Ale na razie prowadzi.
Ale presja łowiska jest?
Powiedzmy.
Jest, nie?
Można powiedzieć, że prowadzi, bo ma jeden złapany, jeden mu spadł, więc na razie wygrywa. Zobaczymy dalej.
No ale sami wiecie.
Pojedliśmy. Witam Was z jeziora drugiego. Tak jak mówię, grill zrobiony. Gasimy i idziemy na drugie jezioro. Tak patrząc na jezioro, mówię, o, nie ma wędkarzy. A tam za lasem z osiem łódek. No ale idziemy właśnie w tamtą stronę, niby Dawid mówi, że tam coś się dzieje. Tak więc na razie dwa szczupaczki, jak widzieliście, ale polujemy na coś większego. Dawidzie, jak tam? Co tam dalej?
Jest.
Jakie plany? Jesz? No dalej chyba tam, nie?
Gasimy?
No to gaś. No to już będzie zagaszone. Elegancko. No. Tak to wygląda, większe jezioro. Ale ludzi jakby mniej.
No nie wiem, na tych łódkach jest ich trochę.
No jest właśnie, ale widzisz to wszystko. Ale nie są daleko, powiem ci. No. Daleko nie są. Więc tyle, co my dorzucimy, nie? Nie wiem jak z głębokością, ale...
A teraz powiedz, podoba ci się?
Co?
Typowałem te jeziora. I teraz powiedz.
No na razie co mi się podoba? No jeden pięćdziesiątka to tyle, to tam wiesz, to u mnie wannie pływają.
Ale, no klimat, nie?
Albo wodują.
Cisza. Ptaszki ćwierkają. Co? Wróciliśmy tu, gdzie byliśmy rano. Niestety, ale tam z drugiej strony mało miejsca. No ale musieliśmy zobaczyć. Na przyszłość będziemy wiedzieli co i jak. Tam bardziej podlina, karpia. Jacyś tam karpiarze się ustawiali. A gdzie, gdzie, gdzie? No tam. I wróciliśmy tu, gdzie byliśmy rano. Jakoś nam tutaj odpowiada. Porzucamy jeszcze tu trochę. Jak nic nie wpadnie, no to zakończymy na dzisiaj. A jak tam u was coś tam łapiecie? No to piszą do mnie, że cienko, ale pewnie nie wszędzie. Na tym drugim jeziorze jakiś gościu złapał jednego. Ale daleko było, to nie widziałem. No nic, spróbujemy dalej dzisiaj. siedem kilometrów zrobione. Jak na parsencie. Uff. O, jeszcze muchy są. No dobra. Oj, tylko ja tak daleko nie wejdę, muszę się cofnąć.
No nie. Czekaj, czekaj. Nie się wiedzą.
O, to duży.
Nie.
Nie?
Chyba nie.
Ale cofnij się lekko. Bo aż tak tam nie wejdę. A gdzie rzuciłeś?
Chyba z okoń będzie.
A gdzie rzuciłeś?
Tam.
A, tam. No powiem ci, jakoś dziwnie idzie. Może okonia masz?
Nie.
Jest szczupły. No to dawaj go tu. Bliżej, bliżej. Napłyń, napłyń. Ma pięćdziesiąt.
Nagrywasz?
Tak.
Dwa?
Nie. Dobra. Dobra, teraz działa i sobie wypuszczaj, to ci nagram.
Zrób mi zdjęcie następne.
Masz, ogarnij sobie go. To wypuszczamy. Leć, ma. Ło, człowieku, siedzi jeszcze, zobacz, patrz. I poszedł. Forfiter.
Ty, killer, powiem ci. Ta guma. Kupuj kratkę.
No kurwa, troszkę, trochę za dużo tych ryb złapałeś.
Trzy szczupa. Jest, jest. Ło, ło. Człowieku.
Ale wielki. Ale jak, bo nie ma podbieraka.
Szybko, idź po pobierak.
No jak tu teraz pójdę?
Nie, tak go przytrzymam. Dawaj, dawaj.
A gdzie? Tu z nim przyjdziesz? Do którego brzegu?
Tutaj.
Gdzie?
Nie no, ja to jadę do domu.
Pokaż na mnie kamerę.
Ja jadę do domu jakby co. Na razie koniec odcinka.
Cztery szczupaki. Rozpoczęcie majowe.
Sponsorem dzisiejszego odcinka nikt nie był.
Ale patrz, patrz jakie bestie tutaj są. Wyobraź sobie, co tu pływa?
No. Dawid dzisiaj łowi, ale Dawid też traci.
Tak się kończy wędkowanie.
W trzech częściach poszła. Tak jak mi kiedyś. Ja nie wiem co te wędki.
No, nie wiem. Grube lilie.
Przynęta poszła, wędka poszła. Ja miałem to samo, człowieku. Tak samo mi pękła, nie?
No. No.
Kumasz bazę?
Plecionki połowę straciłem.
Plecionki stracił, przynęta gdzieś została.
Ale no co, no ile było szczupaków dzisiaj? Cztery szczupaki?
No nie wiem, trzy, cztery, nie pamiętam już.
Trzy, cztery szczupaki, no i dwie spinki, nie?
No. No dzisiaj dużo było, no.
Dzisiaj dużo było szczupaków, no ale niestety pechowy dzień. Trzeba kupić nową wędkę.
No niestety. Trzeba kupić nową wędkę, zbieramy się pomału do domu. Takiego rozpoczęcia się nie spodziewałem. W sumie ja w swoim poziomie, Dawid <laughs> w swoim poziomie. Ja chyba jeden szczupak i tam dwie, dwa mi spadły. U Dawida to już tam nie liczyliśmy, bo to już tyle było, jak płotki wpadały. Yy, łowił na S G Crafty, więc polecamy. I też sobie chyba zamówię, bo miałem nie zamawiać, ale jednak mnie przekonał. Tak więc mam nadzieję, że się podobało, było co oglądać. Sam jestem zaskoczony, że tyle wpadało ryb. Była rano brały, później był przerwa taka i później oczywiście ja wytypowałem miejscówkę, ale oczywiście Dawid łapał, więc no niech będzie.
<laughs> Zdarza się.
<laughs> Niech mu...
Ty łapałeś, ty łapałeś na wodnej dolinie, ja łapię na moim sprawdzonym jeziorze.
<laughs> No ja na wodnej. Niech mu będzie, ale wracamy tu na pewno.
Tak jest.
Petarda jezioro, petarda.
Widzimy się w następnym odcinku.
Dokładnie, pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce, pozdro.